Spotykamy się na Międzynarodowym Turnieju Kobiet na Śląsku, Mistrzostwach Śląska w Gliwicach, ale na początek chciałbym się zapytać o Twój wyjazd do Erzurum z chłopakami. 4 medale przywiozłeś. Do tej pory takiego sukcesu nie było. Jak Ty to odbierasz?
Cieszę się bardzo, jest to, uważam, bardzo dobry wynik. Zawsze, jak w tamtym roku nie było żadnego medalu, wcześniej mieliśmy po jednym medalu, więc te 4 medale to na pewno duży sukces i mam nadzieję, że to początek czegoś nowego. Tak jak wcześniej mówiłem, że te juniorki, które robiły medale na Mistrzostwach Świata, to mam nadzieję, że ci młodzicy też rozpoczną coś nowego. Trzeba na pewno zwrócić uwagę na Murawskiego, który został wicemistrzem Europy, a przegrał finałową walkę po bardzo równej walce niejednogłośnie, więc tak naprawdę mógł tą walkę wygrać. Kajetan Bajzer też duży talent, więc uważam, że jeśli Polski Związek Bokserski i następni trenerzy skupią się na tych medalistach i w ogóle na tej całej kadrze, to są w stanie z nich coś wykrzesać i to może być przyszłość polskiego boksu.
Jak Ci się współpracowało z tak młodymi ludźmi?
Ja nie ukrywam, że na dłuższy czas nie nadaję się do młodszych grup. Ja lubię osoby bardzo świadome, których nie trzeba pilnować, za którymi nie trzeba chodzić. Lubię raczej pracę z tymi seniorami, z takimi osobami, które już wiedzą, czego chcą. Nie jestem typem nauczyciela, który chodzi, sprawdza, pilnuje, więc tak, żeby właśnie pojechać na turniej, zrobić robotę, przyjechać, to okej, ale tak nie widzę siebie w tej roli.
Ty jako trener kadry seniorek czułeś, że ci chłopcy łakną od ciebie troszkę tego seniorskiego boksu, że jesteś w stanie właśnie przekazać im cokolwiek takiego, którego jeszcze w tym młodzieńczym boksie nie mieli?
Tak, na pewno bardzo szybko złapaliśmy kontakt. Chłopacy szybko nam zaufali, razem z Kamilem Goińskim tworzymy mocny duet. No i chłopacy nas już wcześniej znali, do tego nam szybko zaufali, zobaczyli, że te metody treningowe, te treningi mają sens. Do tego my mamy takie podejście dosyć luźne, więc to wszystko fajnie wyglądało i atmosfera była dobra w drużynie, więc na pewno dużo, dużo wyłapali w tym okresie i z tego co wiem, mi się podobało, więc ja się też cieszę.
No i teraz płynnie przejdziemy do tu i teraz, czyli Gliwice. Jesteś z kadrą seniorek, można tak to powiedzieć, że tutaj jest ten taki najważniejszy wasz sprawdzian?
Tak, no nie mamy już następnego sprawdzianu, jest to ostatni sprawdzian przed Mistrzostwami Europy, choć mamy jeszcze miesiąc czasu, więc ja lubię taki turniej miesiąc przed ważnymi zawodami, Żeby móc jeszcze przeanalizować, żeby móc jeszcze wprowadzić zmiany, żeby wiedzieć, na jakim etapie jesteśmy teraz, no i żeby ten szczyt formy przyszedł właśnie na Mistrzostwa Europy.
Tutaj w Gliwicach turniej zawsze jest mocno obsadzony. Też w tym roku tak to czujesz?
Tak, przyjechały mistrzynie olimpijskie, mistrzynie świata, więc turniej jest bardzo mocny. No takiego mocnego ja nie pamiętam w swojej historii, jeśli chodzi o seniorki, więc ja się cieszę, no bo takich turniejów potrzebujemy, jeszcze tym bardziej u siebie, nie musimy nigdzie lecieć, nie tracimy i pieniędzy, nie tracimy czasu, walczymy u siebie, więc czym więcej turniejów u nas na ziemi, no tym lepiej dla nas.
Turniej się dopiero zaczął, te wnioski pewnie jako trener będziesz dopiero wyciągał po samym wydarzeniu, prawda?
Tak, oczywiście to jest dopiero drugi dzień, więc te wnioski będą dopiero na sam koniec, więc trochę za wcześnie na wnioski.
Po turnieju jeszcze będzie jakieś zgrupowanie, jest planowane?
Mamy zgrupowanie przed Mistrzostwami Europy 1 października, będzie trwało niecałe 2 tygodnie, no i stamtąd polecimy na Mistrzostwa Europy.
I tam już będzie docelowa selekcja, że tak się brzydko wyrażę, tego trzonu reprezentacji, który poleci na mistrzostwa.
Tak, ja nie ukrywam, że każdy turniej, każde następne mistrzostwa to jest dla mnie selekcja. Czyli patrzę, które dziewczyny nadają się na kwalifikacje olimpijskie, które nadają się na medal olimpijski. Niektórym daję trzecią szansę, czwartą szansę. Patrzę, czy one wykorzystują, czy robią progres, czy jesteśmy w stanie coś je wykrzesać pod kątem właśnie tych minimum kwalifikacji olimpijskich. No i ten trzon pewnie będzie się zmniejszał, bo ta kadra no nie będzie większa, tylko raczej czym bliżej tych kwalifikacji to będzie mniejsza. Na pewno będzie to kadra złożona z jedynek, a dwójki będą w razie czego w zastępstwie, w razie czego kontuzji. Mamy igrzyska europejskie, które będą prawdopodobnie kwalifikacjami olimpijskimi i tam będziemy musieli wystawić w 6 kategoriach dziewczyny. No i to na pewno będziemy musieli w każdej kategorii mieć mocną dziewczynę, a do tego chcę mieć te dwójki, tak żeby one były przygotowane. Więc Mistrzostwa Polski seniorek pewnie będą taką ważną częścią rywalizacji, żeby zobaczyć, tam już dziewczyny będą startować w wagach olimpijskich, więc też będę widział, jak to wszystko wygląda.
Teraz to tak troszkę ciężko ocenić, bo to tak naprawdę jest pierwszy turniej po wakacjach, dopiero wchodzicie na te wysokie obroty.
Tak, dużo, dużo było przygotowania motorycznego i one teraz jeszcze nie będą w jakiejś super formie, one powinny teraz z tygodnia na tydzień łapać tą formę, dopiero odstawiliśmy te ciężary, więc one tak naprawdę jeszcze parę dni temu pracowały na siłowni, a teraz są na turnieju. Z tego powodu, że nie chcieliśmy mieć tutaj super formy, tylko żeby ta super forma przyszła na Mistrzostwa Europy.
Ale konfrontacja z tymi najlepszymi tutaj też na pewno dużo daje.
Nie, no, jedna z ważniejszych rzeczy już na tym poziomie to jest konfrontacja, więc czym bliżej będziemy tych igrzysk, tym więcej będziemy chcieli konfrontacji, tym więcej będziemy chcieli mieć boksu.